O mój Boże, nie mogę uwierzyć, że to robisz.
A nie wydaje wam się, że to jest odrobinę chamskie?
Aj tam, zasłużyła sobie.
To nie jej wina, że tak ją ciągnie do Majka.
Hanna się do niego podwala, a ja tu tylko dbam o moją M.
To, że jest przewodniczącym, wcale nie oznacza, że jest własnością publiczną. Mike jest mój.
Ej, M. Nie jestem niczyją własnością.
Co też nie powiesz, skarbie?
Ja pierniczę. W co się tym razem pakuje nasza naiwna siostrzyczka?
We can fight our desires, but when we start making fire, two hearts with accurate devotion. But what are feelings without emotion? I'm going in for the kill. I'm doing it for a thrill. I'm hoping you'll understand. I'm going in for the kill. I'm doing it for a thrill. I'm hoping you'll understand. And you'll let go of my hand. You let go of my, you let go of my hand. You let go of my, You let go of mine.
Mike?
Hej, Hanna.
Przysłałeś wiadomość.
Fajnie, że jesteś. Może powinniśmy zacząć od, wiesz, czegoś małego i zobaczymy, co będzie dalej.
Mhm. O matko, zobacz, rozbiera się.
Hanna, Hanna, ej, stop. To tylko taki głupi żart, okej?
A, wybacz, Hanna, trochę nas poniosło, ale... A, wow!
Mike!
Okay? Ale z was dupki. Brak słów. Hanna! Hanna!
Co tu się dzieje? Gdzie ona tak leci?
Jest git, tylko na żartach się nie zna.
To tylko małe jajo, Han.
Coście narobili?
Przestań, tylko się droczymy, Beth. Takie żarty.
Wygnoję!
No to powinniśmy biec za nią?
No ciebie to na bank ma teraz ochotę oglądać. Na bank, Mike.
Hanna! Hanna!
Hanna? Kurwa! Ha? Jezu! Kurwa mać! Do cholery, Hanna! Gdzie jesteś? Hanna! Hanna! Halo? Hanna! Jezu, na pewno zmarzłaś. Masz, weź mój płaszcz. Ale ze mnie idiotka. Durna pała. Hanna? Beth? Hanna!
O Chryste, Panie! Nie! Nie! Kurwa, nie! Opluj się! Kurwa! Nie! Trzymaj się! Trzymaj się! Kurwa!
Kurde! Do cholery, Hanna. Gdzie jesteś? Hanna! Hanna! Halo? Hanna! Jezu, na pewno zmarzłaś. Masz, weź mój płaszcz. Ale ze mnie idiotka. Durna pała. Hanna? Beth? Hanna! O Chryste, Panie! Nie! Nie! Kurwa, nie! Odsuń się! Kurwa! Nie! Trzymaj się! Trzymaj się!
Zanim zaczniemy, warto, żebyśmy wyjaśnili sobie kilka drobnych, ale istotnych kwestii. Nie da się już zmienić tego, co się zdarzyło. Przeszłość jest poza kontrolą. Chcąc wyjść na prostą, musisz się z tym pogodzić. Wiedz, że niesie to ze sobą obietnicę wolności. Wszystko, co do tej pory uczynisz, otworzy przed tobą lepszą przyszłość. Musisz o tym pamiętać. Musisz mieć tego świadomość, gdy będziesz grać w swoją grę. Każdy wybór, jakiego dokonasz, wpłynie na los twój i twojego otoczenia.
Zatem zobowiązujesz się do rozpoczęcia gry. To bardzo istotne. A ja pomogę ci to dostrzec. Czasem... Czasem te rzeczy mogą być nawet przerażające. A ja jestem tu po to, by upewnić się, że niezależnie od tego, jaki obrót przybiorą, będziesz w stanie się z nimi uporać. Hmm? Dobrze. Zaczniemy może od prostego ćwiczenia. Podnieś proszę tę kartę. Powiedz mi, co czujesz, kiedy patrzysz na obrazek na odwrocie. Odpowiedz szczerze, to bardzo ważne. Inaczej to nasze doświadczenie na niewiele ci się zda. Więc jakie dokładnie uczucia wywołał w tobie ten obrazek? Tylko szczerze. A, no dobrze. A co sprawiło ci największą radość? A, to ciekawe. Ciekawe. Uszczęśliwi cię spędzenie tu całego tygodnia w samotności? Heh. A jeśli powiedziałbym ci, że ta chata jest nawiedzona? O, to, co kryje się za zasłoną śmierci, jest w rzeczy samej największą niewiadomą. <laughs> A cóż wzbudza większy strach, jeśli nie to, co nieznane? O, zdaje się, że czas kończyć naszą sesję. Wkrótce znów pogadamy.
How dark will you go? So go take your aim, fire your
Dziś obchodzimy pierwszą rocznicę straszliwej tragedii, która miała miejsce na górze Waszyngtonów. Szeryf Annie Klein, która stała na
Dziękuję za zaproszenie.
słuchaczom nowe informacje o Hannah i Beth, siostrach, które do dziś nie zostały odnalezione.
Siostry Washington opuściły należące do rodziców schronisko dokładnie rok temu, nocą podczas śnieżycy.
Przestępstwa?
Oficjalnie tego nie wykluczono. Interesujemy się pewnym mężczyzną, ale nie udało nam się na razie ustalić jego miejsca pobytu. Możliwe, że coś go łączy z rodziną Washingtonów. Przestrzegał ich przed budową schroniska na górze. Utrzymywał, że to święta ziemia jego przodków.
Wiesz, na górze jest jeszcze to opuszczone sanatorium. Czy może się tam ukrywać?
Funkcjonariusze przeszukali okolice. Pewności, że dziewczyny nie zdołałyby tam dotrzeć.
Ta góra zdaje się w jakiś sposób przyciągać tragedię.
Nawet nie wiesz, ile w tym prawdy.
Dziękuję, że przyjęłaś nasze całą rodziną Washingtonów, ich synem Joshem, szczególnie dziś, w pierwszą rocznicę tajemniczego zniknięcia Hannah i Beth Washington.
Witajcie, przyjaciele i fani. Nie, dobra, jeszcze raz. Dobra. E, witajcie, fani i przyjaciele. To jest absolutny hicior znów was tutaj gościć. Um, po pierwsze, naprawdę jestem strasznie podekscytowany, że mogę was znów powitać na corocznym zimowym wypadzie do Blackwood. E, no, pozwólcie, że przez moment odniosę się do tego mm, trochę delikatnego tematu. No wiecie. Wiem, że pewnie wszyscy się o mnie martwicie i że powrót tutaj po tym wszystkim, co stało się w ubiegłym roku, to ciężka sprawa, <laughs> wiecie, ale chcę, żebyście wszyscy wiedzieli, że naprawdę Wiele dla mnie znaczy, że to razem robimy i że jestem pewien, że dla Hannah i Beth wiele by znaczyło to, że wciąż trzymamy się razem i że o nich myślimy. Bardzo chcę spędzić trochę czasu z każdym z was i przeżyć wspólnie chwile, których na pewno nie zapomnimy nigdy, do końca życia. Um, przez wzgląd na moje siostry i... no wiecie. Także ten. To zabawmy się jak pieprzone gwiazdy porno i niech to będzie pamiętna wyprawa dla nas wszystkich, okej? Tak! <laughs>